Dzień dobry, Radoslaw Pyffel, witam Państwa bardzo serdecznie. dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku, a więc pozdrawiam poświątecznie i pozdrawiam w historyczny dzień, bo proszę Państwa, Unia Europejska rozdysponowała już szczepionki we wszystkich, w drugi dzień świąt, we wszystkich krajach Unii Europejskiej, w tym w Polsce. Dotarły one do nas właśnie wczoraj, no i dzisiaj pierwszy dzień szczepień. Tak się zastanawiam, co będzie, jak kiedyś, nie wiem, historycy czy archeologowie odkopią jakieś serwery i znajdą ten film na YouTubie i tak być może dowiedzą się, czym się zajmowali ludzie dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku w czasie tego historycznego dnia, na przykład w Polsce. Tak zastanawiam się nad tym. No, proszę Państwa, ta, to szczepienie w Polsce wyszło trochę zabawnie, bo jako pierwsza zaszczepiła się jedna z pań, zapytana gdzieś tam przez dziennikarzy, dlaczego ona się na to zdecydowała, no powiedziała szczerze, że to wytypowała ją dyrekcja. No, zastanawiam się, dlaczego to dyrektorzy sami nie zdecydowali się, zaszczepić. Niczego tu nie sugeruję. Absolutnie nie wierzę, że tam są jakieś chipy w tych szczepionkach i tak dalej, natomiast no, samo to wyszło trochę zabawnie, szczerze mówiąc, ale też podziwiam tą panią, bo ona przyjęła ten zastrzyk bez żadnego grymasu na twarzy, pokazała coś takiego, kciuk wyciągnięty w górę. No nie wiem, czy gdybym to ja był tam nakłuwany właśnie publicznie w obecności mediów, gdybym to ja został wytypowany, czy tak wspaniale bym się w tej sytuacji zachował jak ta, jak ta pani, więc tu wielkie gratulacje. No ale proszę Państwa, przechodząc do, do rzeczy, przechodząc do rzeczy, mamy rozstrzygnąć ten konkurs, roz, ten konkurs, który został ogłoszony w czasie tego świątecznego komentarza, gdzie składałem Państwu życzenia wesołych świąt Bożego Narodzenia. No nie ukrywam, że to wielkie zaskoczenie dla mnie i też jest mi bardzo miło. Jedno z największych zaskoczeń dwa tysiące dwudziestego roku, że w wigilijny wieczór aż około tysiąc osób zdecydowało się obejrzeć ten komentarz. E, bardzo, bardzo, bardzo jest mi miło i bardzo się cieszę. E, I proszę Państwa, przypomnijmy, o co, o co chodziło w tym konkursie. Otóż do wygrania są cztery książki. Jeszcze raz je pokażę. Iluzja wolnej Białorusi Marek Budzisz, Koniec końca historii Jacek Bartosiak, Od foliowych czapeczek do seksualnej rewolucji, recesji, przepraszam, rewolucja już była, teraz recesja, Jaremy Piekutowskiego i Mała degeneracja Stefana Sękowskiego. To wszystko książki wydawnictwa Nowej Konfederacji, Kroniki Międzyepoki, taka refleksja dotycząca tej epoki, która właściwie już na naszych oczach mija. To ostatnie dziesięć lat, bardzo ciekawe zbiory esejów, tekstów napisanych wcześniej w ramach tej, tej, tej formuły kronik Międzyepoki i te książki były do wygrania. Teraz przypomnijmy, jakie były zasady. No, proszę Państwa, chodziło o, wygrywają te osoby, które zamieściły komentarz, który okazał się być najbardziej interesujący albo wzbudził najwięcej reakcji. Liczymy tutaj polub, tak zwane polubienia. No, nie ma chyba w Polsce dobrego słowa na określenie tych, nacisk, tych, tych klikniętych łapek w górę na, w YouTubie, ale no, obiecałem, że to te pierwsze cztery osoby, które taki komentarz zamieszczą i zbiorą najwięcej polubień. No i zobaczmy, aha, no i to wszystko do dwudziestego szóstego grudnia, do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć, do końca drugiego dnia e, świąt. No i tak się, proszę Państwa, stało. dwudziestego szóstego grudnia o dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć zebrała się jednoosobowa komisja w składzie Radosław Pyffel i zobaczyła, kto, które komentarze zebrały najwięcej polubień. O dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć właśnie dwudziestego szóstego grudnia. Teraz zawieszam głos. Emocje sięgają zenitu i, proszę Państwa, zwycięzcą konkursu okazuje się, okazuje się Charlie Novak. Charlie Novak, który zebrał około, z tego co pamiętam, trzydziestu komentarzy. Teraz to już jest trzydzieści dwa. Ja przeczytam może komentarz Charlie Nowaka, który tak się Państwu spodobał. Po raz pierwszy o coś poproszę, ale chętnie przeczytałbym książkę pana Bartosiaka. Jak się okazało, mam dużo czasu dla siebie. Dopadł mnie COVID dziewiętnaście, więc święta i czas do końca roku spędzam sam. Jeśli się uda, to będzie to miły prezent w tym trochę męczącym dla mnie czasie. Życzę wszystkim radosnych i zdrowych świąt. No, proszę Państwa, więc e, przychyliliście się do prośby pana Charliego Nowaka. E, ta książka, e, książka Koniec końca historii Jacka Bartosiaka trafia do zwycięzcy naszego konkursu. E, również, no, życzymy przede wszystkim dużo ciekawej, przyjemnej lektury, ale życzymy dużo zdrowia e, i tej udanej kwarantanny. No, musi pan być sam e, w czasie świąt, pewnie Sylwestra, Nowego Roku, no ale wiem, wiem, że, że jest pan w Polsce. No i postaram się tą książkę wysłać, być może jeszcze przed Sylwestrem do pana dotrze. Proszę o kontakt na adres mailowy radekpyffel tv małpa gmail kropka com, radekpyffel przez dwa f t v małpa gmail kropka com, no to jest ten e-mail, którego ja używam w ramach, w ramach, w ramach YouTube'a, albo ewentualnie o kontakt na Messengerze, proszę o podesłanie swojego adresu. No i preferencji, bo jeśli pozostali zwycięzcy, pozostali trzej, o czym, których zaraz wymienię, zrezygnują ze swoich książek albo się nie odezwą, no to według e, zasad właściwie te książki trafiają do e, pana, no e, tutaj do zwycięzcy, czyli do pana. Stosujemy tu trochę inny algorytm, nie przechodzą one na kolejne osoby z listy, tylko wzorem amerykańskim i chińskim the winner takes it all, czyli, czyli wspieramy zwycięzców i tych, którzy jakby wygenerowali największe zainteresowanie, w tym wypadku pan. I te pozostałe książki, jeżeli tu się nie znajdą odbiorcy, no od razu trafiają do pana, więc książkę Jacka Bartosiaka już pan ma, tak jak pan chciał, ale są jeszcze pozostałe książki, więc proszę napisać, jaką by chciał pan mieć jako drugą i trzecią, gdyby pozostali zrezygnowali. No proszę Państwa, kto zajął drugie miejsce? Tutaj pewnego rodzaju niespodzianka, e, bo to jest komentarz, który pojawił się stosunkowo późno, ale zebrał błyskawicznie bardzo dużą liczbę tych polubień. No i szybko tam wysforował się na, na, na drugie miejsce i to jest komentarz pana Wojciecha P., który miał chyba dwadzieścia polubień o, o dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć, teraz ma już dwadzieścia jeden i pan Wojciech P. pisze tak. Życzę panu i wszystkim państwu spokojnych świąt w tych niespokojnych czasach. Sobie natomiast życzę, abym również w następnym roku mógł zapoznawać się z pana kolejnymi komentarzami. Choć nie zawsze się z panem zgadzam, to zawsze jestem chętny, by pokornie posłuchać innej perspektywy. Gratulacje z zrzucenia wagi i życzę wytrwałości w drugiej połowie meczu. No, dziękuję, dziękuję. Złożyłem publiczną deklarację, że nie ustaję, więc wydaje mi się, że latem dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku to będzie wyglądać jeszcze, jeszcze lepiej. Ja, proszę Państwa, cenię sobie wszystkim dialog, rozmowę. Ja nie, jakby nie, nie tworzę tego kanału po to, żebyście się Państwo ze mną zgadzali, żebym tu uzyskiwał jakieś potwierdzenie swoich przypuszczeń, a jeżeli tego nie będę uzyskiwał, to żebym się z tego powodu złościł. No ciekawe mnie różne perspektywy. Wcale nie musi Pan tak pokornie do tego podchodzić. Po prostu chodzi tylko o pewną, pewną kulturę i argumentację no, na, na logiczną czy na wysokim poziomie. Ja zawsze chętnie, chętnie to, to przeczytam. Wydaje mi się, że mamy pewne e, takie tutaj dylematy, że już nie wiemy, czy prowadzimy tą dyskusję w formule anglosaskiej, gdzie wszyscy występują na równych prawach, czy tworzymy jakieś wschodnie hierarchie. No, w tym wypadku myślę, że powinniśmy się w Polsce zdecydować na ten anglosaski wzór, więc ja nie jestem żadną świętą krową i, i wcale nie musi pan pokornie, pokornie podchodzić tutaj do tych moich komentarzy. To, że zdecydowałem się wejść w tak demokratyczne medium jak YouTube, no to oczywiście sporo też Ryzykowałem, bo mogłem być gdzieś tam w jakiejś wieży z kości słoniowej i się zasłaniać no, jakby jakimiś, nie wiem, no, argumentami niemerytorycznymi, tak powiedzmy, tylko wynikającymi z tego, żebym gdzieś tam w jakiejś wieży się rozsiadł i, i, i nie wchodził na YouTube, ale zdecydowałem się wejść na YouTube, w związku z tym no, jestem ciekaw wszelkich perspektyw, wszelkich komentarzy, za to jestem też Państwu wdzięczny. I to samo właściwie, ta sama prośba do Pana o kontakt na adres radekpyffeltv małpa gmail kropka com, żeby wysłał Pan swój adres i żeby wysłał Pan swoje preferencje, kolejność książek, które Pan by chciał otrzymać i ta książka zostanie wysłana do Pana. To wszystko do jutra do dwunastej. Właśnie chyba tego nie powiedziałem. Zbieram te, te dane do jutra do dwunastej. Dobrze, kto zajął trzecie miejsce? Wiem, że Państwo tutaj tego też oczekujecie z dużym zainteresowaniem. Emocje, emocje, proszę Państwa, teraz sięgają zenitu. Ja wiem, że ta osoba, która zajęła trzecie miejsce, zebrała czternaście polubień, czyli mieliśmy tam około trzydziestu, dwudziestu i czternastu. I tą osobą jest Marcos zero pięć P L. Marcos zero pięć P L, w tych nie, który napisał: w tych niełatwych i szalonych czasach na pewno potrzebujemy wszyscy więcej wspólnoty, zarówno tej rodzinnej, jak i społecznej. To właśnie wspólnota daje nam potrzebną siłę do działania dla naszych aspiracji i rozwijania talentów. Będzie nam wkrótce to bardzo potrzebne. Życzę wszystkim wesołych świąt. To spodobało się Państwu. Ta zasada tej wspólnoty rodzinnej i społecznej, co moim zdaniem trochę pokazuje, że Polska ma takie tendencje do takiego kolektywistycznego spojrzenia. Trochę moim zdaniem dwa tysiące dwudziesty rok i ta walka z koronawirusem to pokazała. To spodobało się Państwu. Te życzenia od Marcosa zero pięć P L. No i, i tutaj prośba do pana Marcosa. Zakładam, że do pana Marcosa, chyba że to no, ktoś używa męskiego tutaj pseudonimu, ale prośba do pana Marcosa zero pięć P L o kontakt na adres radekpyffeltv małpa gmail kropka com i przesłanie do jutra do dwunastej swojego adresu korespondencyjnego, adresu wysyłkowego. Na ten adres prześlę książkę, w zależności od tego, jaka będzie dostępna, więc też prośba o wskazanie tutaj swoich, swoich preferencji, która z tych książek w jakiej kolejności chciałby Pan je otrzymywać.
Dobrze, i proszę Państwa, ostatnim szczęśliwcem, który zebrał dwanaście polubień, tam potem było jeszcze sporo takich postów, które miały jedenaście, też osiem, no ale tym, a tu już nawet jest teraz dwanaście, tak, dwanaście polubień, to jest pan Jakub Mićka, który pisze tak: prosiłbym o tworzenie czegoś w rodzaju przeglądu najważniejszych wydarzeń z Azji raz w miesiącu lub na ile wydarzenia pozwolą. Przegląd oczywiście z komentarzem. Spokojnych świąt i żeby dwa tysiące dwadzieścia plus jeden był jednak lepszy. No, dziękuję za, za życzenia. No, chyba wszyscy <laughs> mamy taką nadzieję, że dwa tysiące dwadzieścia plus jeden będzie lepszy. Co do tego przeglądu, o którym pan pisze, no zobaczymy, czy czas pozwoli, bo właściwie to codziennie można by robić taki przegląd wydarzeń. Właściwie to nawet staram się przeglądać, robić takie przeglądy codziennie, więc mógłbym to dla Państwa nagrywać, no ale zajmuję się również innego rodzaju działalnością, to musiałbym poświęcić na to dużo więcej czasu, żeby to profesjonalnie przygotować, bo jednak robienie jakiegoś tam briefingu i przeglądania różnych informacji i orientowania się w tym, co się dzieje, to jest zupełnie coś innego niż przygotowanie rzetelnego takiego przeglądu. No to jest, to jest jednak, no nie, no przynajmniej ja poważnie to traktuję jako poważną robotę, tak? Gdzie trzeba jednak, jednak to zrobić dokładniej. A i tak, proszę Państwa, <laughs> to wiele osób zarzuca mi, że jestem niedokładny, więc tam piszą do różnych mediów, żeby mnie stamtąd usunąć, bo, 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 bo twierdzą, że właśnie, że, że nie jestem profesjonalistą. W związku z tym, gdybym się na coś takiego zdecydował, no to, to byłoby to już bardzo, bardzo poważne i wymagałoby dużego nakładu pracy i nakładu, e, nakładu sił energii. No ale będę o tym myślał, więc dziękuję za tą sugestię. E, I tutaj e, e, właśnie pan Jakub Mićta, no jesteśmy w kontakcie, bo pan Jakub jest na Wyspach i ta książka zostanie wysłana do South Yorkshire, czyli tam do hrabstwa South Yorkshire na północy Anglii, ale na razie jest blokada kontynentalna, co prawda nie przeprowadza jej Napoleon, ale, ale koronawirus. No to w historii wysp te blokady się tam co jakiś czas zdarzały. No tylko teraz nie możemy wysłać w ogóle tej książki, bo, bo, bo Wielka Brytania jest odcięta od przesyłek. Przynajmniej z tego, co widziałem, Poczty Polskiej. Nie wiem, może ktoś z Państwa ma jakiś pomysł, jak to wysłać do pana Jakuba, który zgłosił się już wczoraj wieczorem, yy, przysyłając swój adres właśnie w północnej Anglii. No, tak można powiedzieć, że prawie, prawie tam yy, to czwarte miejsce yy, ledwo co udało się obronić, no ale, ale wygrał pan, jest pan wśród tej czwórki yy, zwycięzców, więc przypadnie panu ta jedna z tych czterech książek. Natomiast zobaczymy, jak będzie z rozluźnianiem tej blokady, bo, bo, bo tutaj wszyscy ci z Państwa, którzy są na wyspach, no zostali odcięci. Na pewno niedługo zostanie rozluźniona i będzie można tam już te książki wysłać. A więc jeszcze raz może przypomnę te książki, to Koniec końca historii Jacka Bartosiaka, Mała degeneracja Stefana Sękowskiego, Od foliowych czapeczek do seksualnej recesji Jaremy Piekutowskiego oraz Iluzja wolnej Białorusi Marka Budzisza, książki w ramach wydawnictwa Nowej Konfederacji, Kronik Międzyepoki, będące zapisem takich refleksji tej epoki, która już minęła, która właściwie tutaj została nazwana jako Międzyepoka. To są książki, które zostały rozdysponowane wśród szczęśliwych zwycięzców, a są nimi Charlie Nowak, Wojciech P., Marek zero pięć P L oraz pan Jakub Miśta. I czekam na wasze adresy korespondencyjne pod mailem radekpyffeltv małpa gmail kropka com. Czekam na nie do dwunastej, do poniedziałku dwudziestego ósmego grudnia, oczywiście do jedenastej pięćdziesiąt dziewięć. Po tym czasie wysyłam książki wedle preferencji, które też Państwo prześlecie, od jeden do czterech. Tutaj mówię bardziej o, o osobach z pozycji pierwszej, drugiej i trzeciej, żeby przesłały te swoje preferencje. Te książki zostaną Wam wysłane, no a jeśli się nie zgłosicie, to one automatycznie przechodzą na, na, na zwycięzcę, czyli pana Charlie'ego Nowaka. Jeśli on się nie zgłosi, no to na pana Wojciecha P. Jeśli on się nie zgłosi, no to na pana Marka zero pięć P L, a jeśli on się nie zgłosi, no to na czwartego tutaj w kolejności zablokowanego obecnie na Wyspach Brytyjskich pana Jakuba Miśta. Proszę Państwa, bardzo dziękuję. Wkrótce kolejne komentarze, jeszcze przed końcem roku, komentarze po komentarzach, czyli moje reakcje na, na Państwa opinie, również ten komentarz dotyczący podsumowania walki Polski z koronawirusem według tych prawideł sztuki wojny Sun Tzu. To wszystko jeszcze przed końcem dwa tysiące dwudziestego roku, który obfitował tak wiele ciekawych wydarzeń, a zanosi się, że dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok będzie nie mniej ciekawy. Jeszcze raz gratuluję zwycięzcom, czekam na adresy, książki wysyłam wkrótce, a wszystkim bardzo dziękuję za, za, za życzenia, udział w konkursie i wszystkie komentarze. Kłaniam się, pozdrawiam.